Czy wiesz, że każdego dnia ryzykujesz zdrowie twoich włosów? Zanieczyszczone powietrze, kurz, spaliny sprawiły, że moje włosy były słabe i matowe. I wtedy mój fryzjer doradził mi Pantene Pro V.
Zawarta w Pantene prowitamina B pięć wnika w cebulki, a unikatowa kombinacja składników chroni włosy aż po końce.
Z Pantene naprawdę widać różnicę. Pomimo zanieczyszczeń moje włosy dzień po dniu stają się zdrowsze i bardziej lśniące.
Pantene Pro V. Włosy tak zdrowe, że aż lśnią.
Popatrzmy, z jaką wytrwałością nasz kot czatuje na swoją zdobycz. Walczy o terytorium. Zabiega o względy kobiety. Przy wodopoju kusi go już chrupiący Friskies Grand Menu z wołowiną i wątróbką, które dają mu energię, oraz warzywami i wapniem dopełniającymi ten kompletny, zbilansowany posiłek. Teraz może ruszać w świat pełen przygód. Pełnia życia z Friskies.
Puszysty, Almette, kremowy, ziołowy, delikatny, naturalny. Mmm, Almette. Hochland to jest pyszne.
Jeżeli chcesz załatwić sprawę szybko i bezboleśnie, używaj maszynek do golenia Bic z podwójnym ostrzem.
Maszynki Bic. Zalecane przez prawdziwych mężczyzn.
Starannie dobrane najlepsze ziarna zapewniają Nescafe Classic najwyższą jakość kawy rozpuszczalnej. Nescafe Classic. Wyśmienity smak kawy. Czysty dźwięk non-stop. Philips Car Systems. Odkryjmy lepszy świat.
Przepraszać można na wiele sposobów. Z kwiatami, z czekoladkami lub z nowoczesną maszynką Polsilver dwa z podwójnym ostrzem, której możesz zaufać. Pierwsze ostrze podnosi i ucina zarost po to, by drugie mogło golić dokładniej. Ale kwiaty więdną, a czekoladki są zbyt kaloryczne. Natomiast Polsilver dwa ten efekt doceni każda kobieta. Polsilver dwa, gdyby wszystko szło tak gładko.
Dlaczego używam O B? Bo są odjazdowe. Tampony są dyskretniejsze i bardziej higieniczne od podpasek. Chłonąc wilgoć, O B delikatnie się rozszerza i dopasowuje do kształtu ciała. O B działa tam, gdzie pojawia się okres. Wewnątrz ciała. O B. Czystość i dyskrecja.
Legendarny film sensacyjny z początków kariery Stevena Spielberga, Sugarland Express. Młoda kobieta pomaga mężowi uciec z więzienia. Wspólnie porywają wóz policyjny i przemierzają Amerykę w poszukiwaniu swojego synka. Stróże prawa rozpoczynają wielką obławę. Czy uciekinierzy dotrą do celu? To warto zobaczyć. Sugarland Express w środę dwudziestego pierwszego maja o dwudziestej. Polecamy.
Wzięliśmy najpopularniejszy polski proszek i zapytaliśmy, czego po nim oczekujecie. Chcieliście, by skuteczniej usuwał plamy. Żądaliście efektów przy praniu tkanin białych i kolorowych. Potrzebowaliście proszków do każdego rodzaju prania. Dlatego wybudowaliśmy nowoczesną fabrykę i laboratorium badawcze. Teraz nowe, ulepszone proszki E na miarę waszych oczekiwań. Nowa epoka.
Piknik o dwadzieścia pięć procent większy. Za tę samą cenę.
Gillette przedstawia wyjątkowy dezodorant antyperspiracyjny dla mężczyzn. Gillette Series Pacific Light. Z łatwością docierający do skóry przezroczysty żel, który zapobiega nadmiernemu wydzielaniu potu i przykremu zapachowi. Zapewnia niezawodną ochronę na cały dzień. Jest bezbarwny, więc nie pozostawia śladów. Gillette Series Pacific Light. Bezbarwny antyperspirant w żelu. Gillette, oficjalny sponsor Mistrzostw Świata Francja dziewięćdziesiąt osiem.
Mam w życiu dwie namiętności, śpiewanie i moje włosy. Dam ci usta za twe usta, dam ci oczy za twe oczy. Mam trudne włosy. Żeby nie mieć łupieżu, stosowałam szampon przeciwłupieżowy, ale pozostawiał je niemiłe w dotyku. Na szczęście odkryłam nowy Head and Shoulders. Dwa w jednym.
Oto nowy Head and Shoulders, dwa w jednym. Usuwa łupież, a dodatkowy balsam pielęgnacyjny pozostawia włosy piękne i miękkie w dotyku.
Nie mają łupieżu, świetnie się układają. Nawet ja jestem zadowolona. Dotknij, no dalej.
Justyna Steczkowska odkryła nowy Head and Shoulders dwa w jednym.
Mm.
Sport, sport, Brawo Sport i wiesz, co jest grane od dwudziestego pierwszego maja dwutygodnik Brawo Sport!
Dbamy o to, aby soki Cash były najlepsze. Dlatego przez wiele lat nasi badacze szukali najsmaczniejszych owoców po całym świecie. Próbowali różnych owoców, poznali tysiące smaków i szukali dalej. Pewnego dnia dostrzegli niebo czystsze niż gdziekolwiek. Zachwycił ich doskonały smak owoców. Właśnie tym owocom soki Cash zawdzięczają swój wyszukany smak. Soki Cash. Wyszukany smak.
Powstały w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku bank handlowy zawsze inwestował w przyszłość. Dziś ty także możesz zainwestować w swoją przyszłość. dwudziestego szóstego maja rozpoczyna się wielka powszechna sprzedaż akcji Banku Handlowego. Aby skorzystać najwięcej, zamów jak najwcześniej jak najwięcej akcji. Szczegóły w prasie i biurach maklerskich. Bank Handlowy w Warszawie S A. Wielka sprzedaż akcji.
Świeżość letnich dni, czas na Lipton Ice Tea.
Lipton Ice Tea zaprasza.
Wielka majówka Radia Z z grupą Maanam.
Ty jesteś moim słońcem, a ja twoim niebem. Przyszłam na świat po to, aby kochać ciebie. Ty jesteś moim słońcem, a ja twoim.
Dzięki Lipton Ice Tea na koncerty wstęp wolny.
Agent Foster Grant. Alonzo, nie podziękujesz mi za to, że odwaliłem za ciebie kawał roboty? Dziękuję, Walsh. Robert De Niro i Charles Grodin w pełnym komicznych scen filmie akcji Zdążyć przed północą. Właź! Detektyw Jack Walsh eskortuje z Nowego Jorku do Los Angeles byłego księgowego mafii. Jeśli dotrze z nim do miasta aniołów przed północą, dostanie dziesięć tysięcy dolarów. Ale jak dowieźć więźnia na czas, kiedy po piętach depczą gangsterzy i F B I? Widowiskowe pościgi, doskonałe zdjęcia. To trzeba zobaczyć. Zdążyć przed północą. dwudziestego szóstego maja o dwudziestej.
Tajemnica pięknych włosów kryje się w ich cebulkach. Organix, jedyny szampon z glukasilem głęboko wnikającym w cebulki włosów, skąd piękno bierze swój początek. Organix intensywnie odżywia włosy, dzięki czemu stają się one zdrowe, lśniące i pełne życia. Organix przywraca piękno twoim włosom.
Coca-Cola?
Orzeźwienie. Nie tylko gdy jesteś spragniony.
Coś takiego, że chce się żyć.
Coś dla ciała. Coś dla ducha.
Codziennie.
Zawsze, a zwłaszcza teraz, kiedy jest tyle nagród do zdobycia.
Nagród?
No tak, kulminacja spożycia. Jak zbierzesz i wyślesz na przykład sto punktów, to dorzucasz tylko sześćdziesiąt pięć złotych i możesz mieć dżinsy.
Firmy Mustang Jeans.
Nie ma żadnego losowania. A są jeszcze inne nagrody.
Jest dwieście osiemdziesiąt tysięcy fajnych rzeczy do zdobycia.
Super nagrody. Super orzeźwienie.
Wchodzę w to.
Tato! Tato! Czy to łupież?
Łupież to poważny problem i nie każdy szampon pomaga. Ale teraz znaleźliśmy skuteczne rozwiązanie. Szampon przeciwłupieżowy Denorex. Denorex zawiera specjalny składnik przeciwłupieżowy. Testy kliniczne dowiodły, że Denorex efektywnie likwiduje łupież. Od razu czujesz, że działa.
Tato, jesteś najmądrzejszy.
Denorex. Prawdziwy szampon przeciwłupieżowy. Tylko w aptekach.
Temperatura w twoich ustach. Gorące trzydzieści sześć i dziewięć. A kiedy żujesz Winterfresh?
Dużo, wow, dużo, wow,
Oto nowość Winterfresh firmy Wrigley. Która trwa. I trwa. I trwa. Już znamy twoją reakcję. Spróbuj nowej gumy Winterfresh. Mroźna świeżość oddechu, która tak długo trwa.
Co dzień Aquafresh daje twoim zębom czystość i zdrowie. Tylko trójkolorowa pasta Aquafresh zapewnia codzienną, potrójną ochronę zębów i dziąseł całej twojej rodziny. Aquafresh to jedyna pasta z wapniem G F i fluorem. Kliniczne badania wykazały, że wapń G F i fluor skutecznie pomagają zapobiegać próchnicy. Zwalczają osad, chroniąc dziąsła, usuwają bakterie, dając uczucie świeżości. Pamiętaj, trzy kolory Aquafresh potrójnie chronią zęby i dziąsła. Aquafresh. Potrójna ochrona dla całej rodziny.
Indom. Nowy zapach dla mężczyzny. Indom. Mężczyzna nieujarzmiony.
Jest na to rada. Poxipol. Zawsze w dwóch tubkach. Z każdej wyciskasz taką samą ilość składnika. Mieszasz do chwili uzyskania jednolitego koloru. Nanosisz. Czekasz dziesięć minut. Być może są inne kleje, prostsze i szybciej schnące, ale na pewno żaden. Absolutnie żaden nie jest tak wytrzymały jak Poxipol. Poxipol to siła.
Dziecko zaczyna się świadomie uśmiechać, kiedy skończy miesiąc. W tym czasie możesz zacząć używać szamponu Johnson's Baby, który dzięki formule No More Tears w przeciwieństwie do mydła nie drażni oczu i skóry niemowlaka. I jest łagodny jak czysta woda. Ciekawe, czy ten uśmiech to zwykły zbieg okoliczności.
Nastała era inteligentnych budynków. Nowoczesne centra finansowe oplecione są komputerowymi sieciami, które mają zgadywać ludzkie potrzeby. Jak będzie wyglądał najnowszy kompleks finansowo-bankowy, dowiecie się Państwo z Biznes Informacji o godzinie dwudziestej drugiej. Zapraszam.